Łowimy sandacze, ale to przegrany wykonuje karę wymyśloną przez widza. Powtórzył. Pierwszy opad. Siedzi. Kar od widzów było mnóstwo i wybór był bardzo trudny. Miałem łamać wędkę na kolanie, jednak nie jestem w stanie tego zrobić. Miałem robić sobie dziarę z ksywką koguta, jednak nie ma terminów i nie ma na to czasu. Także wybór jest jeden. Czas zmienić fryzurkę. Dobra, jest godzina 7, chwilę po, nie zdążyliśmy niestety troszkę na sam wschód. O kur... Wyłoniło mi się woda i powiem wam, że czuję, to jest taka idealna woda pod sandacza, patrzcie. Walka z kogutem, o...
Stoi ktoś na naszym miejscu ogólnie, nie?
Co ty gadasz? Musiałem budzić koguta 4 razy. On jeszcze teraz do mnie gada, że spałem jak zabity. Mamy zajętą miejscówkę naszą. I teraz jest lekki problem. Weź tu coś wykombinuj, chłopie, bo ja tu jeszcze nastawiłem na sandacze. I widzowie na to, że ktoś wykonuje jakieś zadanie. Miejscówka na szczęście wolna, bo to widzu. Także udostępnił nam miejscóweczkę. No co, kogut już zaczął falstartem oszust jeden.
No, byłem przygotowany po prostu, a ty żeś się lenił wczoraj wieczorem, no to...
Wyobraźcie sobie, że chłop wieczorem sobie wiązał zestawie.
Sandacz.
Ale ryba pięknie tutaj przy tym.
Sandacz z powierzchni.
No, on sobie przygotowywał wędkę, a ja miałem wędkę w samochodzie i nie mogłem i teraz właśnie sobie zrobiłem, także fluo 0,35 i guma koguta. Wystarczy jeden strzał i ona już ląduje w kolekcji gum, na które będę łowił. Dobra, sytuacja wygląda następująco. Stoimy sobie na skarpie, czyli bulwarowe łowienie, ale na trawie. Pod nami maks 8 metrów głębokości. Ja teraz zmieniłem sobie na główkę 12, chociaż wolę łowić sandacze na lekko, ponieważ strzał jest wtedy mocniejszy. Większe ryby potrafią wziąć na taką lekką przynętę. Jak byłem u Fifena na zaporówkach, to wtedy właśnie ogarnąłem, że łowienie na lekko dawało dużo lepsze efekty i brały mi większe ryby. Dlatego tego się będę trzymać, ale na razie to chociaż jeden strzał, więc kombinuję, dopóki nie zrobię pierwszego brania. Ale nie schodzę ciężej niż 12 gramów. 12 gramów maksymalnie, 3 minimalnie. Chociaż teraz czuję, że to 3 to może być troszkę za lekko, ale 5 jak najbardziej.
5 8.
Wędeczki, jakie używam, to Nice One do 30 gramów, kołowrotek Mikado SkyDream 2000 czy 2,5? 3000 jednak.
Się spadł!
Ty też prawie. Było?
No już siedział, mam nagrane. Już siedział, zaciąłem, poczułem siłę, masę.
Zobaczymy ci tam drzazgi.
No miałem już dziury na tym. To był taki, no oceniam na 50+ na pewno. Bo już się zatrzymała wędka. A ja się poślizgnąłem tutaj. No i, no ale on spadł zanim się poślizgnąłem. Był i spadł. <laughs> I spadł też.
No.
Ale jestem w strachu teraz, nie?
To było dobre branie. Wiem, co to było.
Co?
Tu zobacz, wyżej, powyżej gumy na fluorokarbonie.
Szczupaka miałeś?
Szczupak to był.
Dobra, przeciął troszkę ten, ale ogólnie to liczymy, kto złowi mniej ryb, ten przegrywa, także szczupaki też się wliczamy, ale nie liczymy okoni, bo okoni sobie...
Patrz, ogon.
No, szczupak 100%. Nie liczymy okoni, bo okoniami można sobie podbić, więc tylko szczupak i sandacz wchodzą w grę. No i ja jestem po jednym braniu sandacza 100%.
A ja po 100% szczupaku. I też sandaczu małym.
Także jak to tak dalej będzie wyglądało, to może się skończyć na remisie zerowym. Ale jeszcze jest troszkę czasu. Najgorsze jest to, że sandacz ma poranne żerowanie. Dobra, łowimy dalej.
Daj ten. A, muszę to sobie przewiązać.
Przerzucił mnie pan. No tu przejdę.
Jest!
Powtórzył. Szczupak.
No ale jest.
Jak go wyjmiesz?
No zejdę na dół.
Ale powtórzył, co?
No. Ten sam co wcześniej.
Kurde, masz jeden punkt, pieprzeńcu.
Mógłby pan na chwilę zwinąć wędki, ja sobie tylko go wyjmę? Idę, idę.
A na prowadzeniu Michał Ko. <laughs> No nie, no ale jestem trochę teraz wystraszony, że będę musiał wykonać jednak to zadanie. 1-0, szczupak się liczy.
Wymiarowy liczy się. Wracaj. Przerzuciliśmy na bank.
Nie no, widzowie, jak zaraz coś nie weźmie, to nie wytrzymam. Kogut oszukuje, a ja z minuty na minutę coraz bardziej jestem obsrany i boli mnie ta ryba, która mi spadła. Coraz mniej wierzę, jak wiadomo, sandacz tylko rano sobie lubi pożerować i zaraz będzie coraz trudniej o złowienie go, więc musimy się tutaj mocno postarać. Później jedynie mogę liczyć na szczupaka albo fart, że weźmie mi sandacz jeszcze, a łowimy jakoś do 10, także nie za dużo czasu. Zmieniamy spota, bo tu siedzi jakiś dziad, co się przypierdziela do nas.
Widzenia.
Oj, wywaliła się.
To jest nie?
Dobra, ja nie chcę już tu rzucać.
To co?
No.
Ja idę łapać na twoje konto.
Idź, idź. To czekaj, trzeba to powiedzieć. Dobra, to jest Mateusz.
No.
Ja potrzebuję pomocy. Jak on złowi rybę, idzie na moje konto, ale mamy ostatnie minuty łowienia, także mała jest szansa, ale jak złowi, remisuje z kogutem.
I tak się to nie będzie liczyło.
Ale to są tu na 100%, no to ja też miałem.
To był sandacz, chłopie, był takie delikatne branie i wypluł od razu.
To ja miałem to samo.
Pół godzinki, godzinkę i tak. Jakby to było, wiecie.
Pozdro.
Lepiej się tu łowi niż wczoraj, nie? Ciekawiej. Jest! Sandacz.
Wiedziałem.
Sandacz.
No ale kurde, boli, boli, boli.
Na leszczyka. Na leszczyka, kolego. O, jaki szczupak.
Szczupak. <laughs> Lamus.
Pierdalaj.
<laughs> Najgorzej, że wygrywasz, ale...
Ale jest drugi. Ładny nawet jest.
No co ty?
Lepszy niż tamten na pewno.
6-5.
On podbierak?
Nie no, wezmę go tak.
Ja myślałem, że sandacz, bo takie fajne dupnięcie było.
Ty, ja go tu nie podbiorę. O, ale miał chlapał.
Ale ugryzł ten, patyka ogólnie. Dobra, bierz go.
Nie mam jak.
Specjalnie to robisz.
No nie, no przecież nie chcę, żeby zaczął się rzucać i się spiął.
Teraz.
No może i 70.
70 może nie.
Trzymaj. Masz?
Mhm.
Daj ci zrobię fotę z gumą twoją.
Leszczyk dziesiątka. On oszukuje, dlatego nie łowi.
70.
No, na kotleta by był.
A mokrą taką? <laughs>
No sorry, miałem do was podjechać na te stawem, małym tam byliście.
No k***a mać, no kurwa, kurwa, kurwa. Strzał typowy, sandaczowy, zajebisty. Teraz Mateusz miał branie kolejne. No nie wygramy tego challenge'u, nie? Dobra, ja zmniejszam rozmiar, zakładam teraz i kolor inny, i rozmiar inny. I wróciliśmy na miejsce, gdzie tutaj dziadek sobie już się zawinął. Zmieniłem taktykę. Może teraz spróbujemy sobie na raczka, dlatego założyłem raka Neysa, ale za dużo czasu nie będę mu poświęcał. Nie wierzę za bardzo, bo nie wiem, czy są tutaj raki i czy sandacz je je. Ale trochę rzutów oddam i zaraz z powrotem wrócimy sobie do jakiegoś kopytka.
Pierwszy opad siedzi. No trzeba, dawaj. Na Nejsa. Ale nie duży raczej. Pierwszy opad dosłownie. Ale na pewno nie duży. Chyba że to nawet nie jest sandacz. Nie, no raczej sandacz. Najgorzej. Najgorzej, no nie. No nie. Weź to wypuszczaj od razu, wypiął się. O. 2-1. Gonimy szczupakiem, bo szczupakiem. Ale kurczę, już myślałem, że w końcu. Jeszcze fluo nie założyłem, także fart, że nie przeciął plecionki. Ajajaj. Właśnie poleciała guma z ostatniego rzutu. 11:30. Musimy robić zawijkę. Muszę wrócić do Szczecina. Przegrywam z kogutem, ale o tym za chwilę. Dobra, my się zawijamy i widzimy się przy karze.
Na białym tle może zrobię.
Ja nie jestem w stanie, nie? Tu mamy speca. Nawet nie wiecie, jak mnie to boli.
Grzywę co, na dyszkę walniemy, co?
Taką na krótko, krótko?
No.
No, dobra.
Jak Nazario, albo no nie mam większego.
Nie chcę. Nie jedź, ale co robisz tam? Ja pierdolę. Dobra, no już po wszystkim, nie? No ja dopiero co odrosł, już się tak cieszyłem, taki przystojny byłem już. Yeah! <laughs> Czemu? Głupi internet, Boże święty, dlaczego ja się zgodziłem na bycie youtuberem jakimś?
Co?
<laughs> Przejechał palcem.
<laughs> Nie mam szczoteczki do tego.
Ale dziwnie, nie? Uczucie, pierwszy raz w życiu mam uczucie golenia na zero u góry. Yeah! Kurwa, włosy wszędzie. No weź mi brwi, kurwa! Bez brwi. Nie, dobra, na szczęście istnieje coś takiego jak czapka.
No ale no co? 70 zł.
Koniec?
La ból, gone.
Ty, naleciało mi jeszcze do środka.
Pum.
Kurwa. <laughs> Nie wierzę w to. Nie, nie. Nie! Czego ja się spodziewałem? Nie chcę.
Ale ko...
Ej, czemu ja mam zakoly takie? Co to jest? Czemu ja mam tutaj tak?
Mhm. No masz zakola takie.
Ty, nie gadaj, że ja mam takie przerzedzone. Nie, nie wierzę w to. Myślę się takiego, ja p***le.
Pokaż się jeszcze tak. Dobra, ale patrz, tak? To wyglądasz normalnie, jakbyś obcięty elegancko, dopóki ta głowy na dół nie weźmiesz. O.
No teraz jest baskat, nie?
<laughs> Teraz jest...
Będę tak chodził. <laughs> Co jest, kurwa?